Cześć, z tej strony Wojtoń Agnieszka ze Sportu i Dietetyki. Podczas dzisiejszego odcinka zastanowimy się, w jaki sposób stosowanie diety może wpłynąć na zapobieganie powstania kontuzji w naszym ciele. Na sam początek zastanówmy się, czym de facto jest kontuzja. Otóż kontuzja jest to stan uszkodzenia się struktury aparatu ruchu człowieka. Tak więc jest to uszkodzenie więzadeł, mięśni, kośćca. Natomiast wśród sportowców bardzo często, sportowców, piłkarzy nożnych, bardzo często zauważamy kontuzję związaną po pierwsze ze stawem skokowym, ze stawem kolanowym, ze stawem biodrowym oraz bardzo często zauważamy problemy ze ścięgnem Achillesa. I teraz takie pytanie, kochani, dlaczego de facto do tego dochodzi? Jakie są przyczyny powstania kontuzji w naszym ciele? Otóż po pierwsze, przyczyną może być źle dobrana rozgrzewka, źle bądź źle poprowadzona, bądź źle przetrenowana rozgrzewka. Kolejno, na pewno kolejną przyczyną może być e, złe obciążenie treningowe, źle dobrane. Następnie e, źle wykonane technicznie ćwiczenie podczas e, treningu. Ponadto e, przyczyną może być również z, źle dobrana czy zła odnowa biologiczna, czytaj również w tym całym zakresie odnowy biologicznej znajduje się również dieta, która często nie jest niestety stosowana wśród sportowców, co jest kolejną przyczyną łapania kontuzji, o czym na pewno sobie dzisiaj e, wspomnimy i wszystko sobie omówimy. No i ostatnią przyczyną może być po prostu czysty pech. Skupmy się właśnie, kochani, na kwestii odnowy biologicznej, dokładnie stosowaniu diety, która ma wspomóc unikanie powstawania kontuzji w naszym ciele. Pamiętajmy o tym, że stosowanie diety na pewno wzmocni nasz proces regeneracji. Będziemy odczuwać mniejsze dolegliwości bólowe. Zwiększa, stosowanie diety zwiększa czy przyspiesza proces leczenia się organizmu. Wzmacnia narząd ruchu. Dodatkowo zmniejszają się stany zapalne powstałe w naszym organizmie. Teraz, kochani, właśnie do całego sedna sprawy, do części głównej. Co powinniśmy robić, aby ta dieta była dobrze zbilansowana? Czy jakie proste zasady powinniśmy wprowadzić do naszego żywienia, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo podczas naszej aktywności fizycznej? Nie tylko powiedzmy na boisku, ale też powiedzmy podczas biegania czy jakiejkolwiek innej aktywności. Pamiętajcie, że pierwszą bardzo ważną zasadą jeśli chodzi o dietetykę, jest odpowiednia podaż kaloryczna indywidualnie dobrana do danej osoby. A więc również e, odpowiednio dobrane e, makroskładniki i mikroskładniki. E, obecność kolagenu w diecie, obecność witamin takich jak witamina K dwa, D trzy, e, magnez, miedź, cynk, e, żelazo, witamina C, występowanie antyoksydantów w planach żywieniowych, które przeciwdziałają stanom zapalnym występującym w naszym organizmie, o których wspominałam de facto wcześniej. Wrócę tutaj róż-, również do odcinka poprzedniego, w którym wspominałam Wam o mm, aspekcie nawod-, nawodnienia naszego ciała, które bardzo mocno de facto łączy się z gospodarką hormonalną, tak więc z produkcją, dajmy na to, testosteronu, który odpowiada za e, zwiększanie się masy mięśniowej naszego ciała, czy też procesy regeneracji. E, dalej, kochani, e, masa ciała, odpowiednie utrzymanie masy ciała, tym bardziej u sportowców, e, sportowców uprawiających piłkę nożną, utrzymanie odpowiedniej masy ciała jest niesamowicie ważne, ponieważ dzięki temu, że nie jesteście zbyt ociężali, nie tracicie na szybkości, nie tracicie na zwinności, możecie się bardziej wystrzegać właśnie tych problemów związanych z kontuzjami. No i ostatnia kwestia, problemy z tabletkami przeciwbólowymi, po które nie, niestety zawodnicy często sięgają przed czy po treningu. Jeśli już musicie rzeczywiście z nich korzystać, to pamiętajcie o tym, żeby brać po prostu probiotyki, żeby wspierać swoją mikroflorę jelitową, która jest naprawdę niesamowicie istotna. Ok, kochani, mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku już będziecie wiedzieć mniej więcej, co powinniście robić, e, jakie zasady żywieniowe powinniście wprowadzać, aby wystrzegać się e, od kontuzji, e, czy zapobiegać kontuzjom. E, natomiast chciałabym Was serdecznie zaprosić na kolejny odcinek, w którym dowiecie się, e, jakie zasady żywieniowe powinniście wprowadzać już po zaistniałej kontuzji, czyli w jaki sposób odżywiać się, aby to ciało się szybciej regenerowało i żebyśmy mieli możliwość szybciej wrócić na boisko. Ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli potrzebujecie jakichkolwiek tematów związanych z dietetyką, piszcie śmiało w komentarzu, czego dokładnie potrzebujecie.
No i serdecznie zapraszam Was na kolejny odcinek. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze i aktywnego dnia.